Ten raz to podnosię, w króla, w słuchaj się postular, Osobiście się do pomysłowego, zróbmy tak, by nie Jeszcze nic. raz w piecach nie pierwszy raz. To mam rodzic. rodzic. Rodzinę. Czyli często mam przyjeżdżać. Tak. A gdyby były wybory na prezydentach? Tu mój z rodziny klub prowadził kolana a gdyby były wybory na prezydenta Kielc, to startowałby pan w takich wyborach w takim ładnym mieście? A czemu nie? A na prezydenta Polski, bo też pan będzie. Na pewno. Na pewno. Nie myśl, że to żart, jesteśmy poważni Każdy ma coś, co to w życiu Bo sami sobie zlikwidujmy problem To rozwiązanie dobrego, by dobre, nie A z tego pisu to jaki dobry polityk jest? Bo pan chciał walczyć z tym bandytyzmem yy, To taki dobro, to dobry jest? Nie mam na razie takiego A najlepszy polityk w Polsce to jaki jest? Pan, czy kto inny? Uważam, że ja Nie będzie policji, nie będzie kamarów Nie będzie słabych płyt, nie będzie prowadów, Nie będzie pan, panie nie będzie urzędów Nie będzie podatków ale to, że nie będzie niczego z aktualne? Nie, wszystko będzie normalnie. Okay. To mój rzecznik pracowy się, troszeczkę po porozumienie to jest, bo troszeczkę inaczej ja prowadzę. U mnie hasło jest zmienione, godność, prawo i godność okay. i powinno w Polsce być dla wszystkich, dla wszystkich Polaków. Żeby było prawo i godne, żeby byli ucz uczciwi i tak dalej. No Pan mówi, że chce pan Raj w Polsce zrobić. Jak chce pan zrobić Raj w Polsce? No chcę wszystko narkotyki zlikwidować, alkohol zlikwidować, wprowadzić pracę, zakłady pracy, żeby uczeni w czerwsie Polsce ustalić. Takie mamy kraje, jak poprawimy zrobić od najczęściej po towi. Niech się to nam robić, nic się nie podoba. Jest zbędnych, nie niczego. Jeszcze takie pytanie o pana Sweter, bo taki symbol pana jestem. Tak. To jeden jest, ma, ma pan tylko jeden taki sweter, czy kilka takich... To jest y, seser, y, oryginał, który do przyjechałem z oryginałem, mhm. e, ale nie zawsze pod kluczykiem, ale dało się pokazałem W oryginale, żeby wiedzieliście, że a te które idą i wy pokazujecie w telewizorze, to są podróbki. Aha, czyli tylko tenis jeden, tenis. Jedyny ten jest jeden z Jedyny. Tak. Nie będzie sądu i nie będzie bloków i przewoju zostanie tylko wielki kołomowica Polska. Ja idę do narodu polskiego otwarcie, szczery, jestem. Ja się nie boję się niczego. Mój tateś walczył polsko, Boga walczył. Jak ja też tak, ja tak sam będę hmm. żeby naród był uczciwy, sprawiedliwy i godny. W tym wszystkim tylko jedno jest bez sensu. Jeśli się zlikwidujesz, nie będzie to bez sensu. Nie będzie YouTube a ani napadania na te młodzieży, ludzi, ani czarnych szatek. Ja czy mam dobre strony nie ma. Samolot ogromny każdego zerwera, kiedyś musi wrócić na rolę. Oj, sorry, przepraszam, przecież nie ma gdzie wracać. Mnu, ale z siostrom, prześciem, ma anat na końcu. Tego się zlikwiduję, bo likwiduje mnie i ten kawałek.